Witajcie, kochane dziewczyny. Kręcimy dzisiaj na tle karuzeli, która przyjeżdża zawsze na dni Krapkowic. Dzisiaj, teraz przyjechała na majówkę i jest takim głównym źródłem radości ludzi w Krapkowicach w te dni. Źródłem rozrywki i właśnie też źródłem radości. Dzisiaj chciałam Was zachęcić do tego, żeby codziennie się radować. Nie tylko wtedy, gdy mamy jakieś źródło rozrywki, która sprawia nam radość, ale żeby radować się codziennie. W Psalmie szesnastym, w dziewiątym wersecie czytamy takie słowa. Dlatego poweselało moje serce, radość przenika we wnętrze. Więcej, ciało również odpocznie bezpiecznie. Dostałam te słowa niedawno i do tego dołączony był taki komentarz, żebyśmy właśnie codziennie cieszyli się, radowali się, byli wdzięczni za każdą czynność, którą wykonujemy. Wykonujemy ich w ciągu dnia bardzo dużo i za każdą z nich mamy dziękować, za każdą być wdzięczni. Wiecie, wdzięczność ostatnio jest modna. Zauważyłam, że nawet świat zaczął dostrzegać to, jak wiele dobra płynie z wdzięczności. Ostatnio oglądałam filmik pewnej kobiety, która mówiła, że zaczęła praktykować wdzięczność dla samej wdzięczności, że po prostu codziennie dziękuje za wszystko, co ją spotyka. Zupełnie nie miała na myśli Boga, w ogóle nawet go pomijała, a jednak mówiła, że ta wdzięczność zmieniła jej życie. O ileż my, chrześcijanki, które pod wpływem Ducha Świętego będziemy dziękowały Bogu, Jezusowi za wszystko to, co nas spotyka, za to, że możemy rano wstać, za to, że możemy wyprasować ubrania, napić się kawy, zrobić śniadanie dla całej rodziny, jechać do pracy, pracować, nawet rozmawiać z ludźmi, których Bóg stawia na naszej drodze. Gdy będziemy praktykować tę wdzięczność każdego dnia, nasze życie na pewno również ulegnie zmianie. Nasze życie będzie również pełne radości, pełne takiej rzeźkości, takiej wolności. Zapraszam na dzisiejszą sobotnią modlitwę kobiet. Dzięki Duchowi Świętemu możemy sobie uświadomić, że każda chwila jest niezwykle cennym darem od Boga i że za każdą chwilę, którą przeżywamy, możemy być wdzięczne, powinnyśmy być wdzięczne, powinniśmy się nią cieszyć. I wiecie, te słowa dostałam właśnie wtedy, gdy przechodziłam taki czas kryzysu. Był on związany z moją pracą. Miałam pewien problem w pracy, którego nie umiałam rozwiązać. Bardzo się starałam. Wydaje mi się, że dawałam z siebie wszystko, ale nie miało to kompletnie wpływu na to, żeby ten problem się rozwiązał. Do tego stopnia zaczęłam się przejmować właśnie tym problemem, że nie potrafiłam myśleć o niczym innym. Straciłam radość, straciłam jakiś taki optymizm, przestałam się cieszyć takimi właśnie drobiazgami. Ten problem tak zaczął mnie przygniatać, że dosłownie czułam taki ucisk w piersi.
W nocy nie mogłam spać, bo cały czas o tym myślałam. E, aż w końcu zobaczyłam, że to, że to tak bardzo przeżywam, zaczyna, zaczyna mieć wpływ na moje zdrowie, że zaczynam tracić siły. Czułam się dosłownie tak, jakby ktoś mnie wycisnął przez taką, wiecie, sokowirówkę. Nie umiałam w końcu wstać z łóżka, tak strasznie bolała mnie głowa, że stwierdziłam, że po prostu muszę poprosić o jakąś pomoc. Wysłałam es em es a do moich zaprzyjaźnionych sióstr w Panu. Poprosiłam też moją córkę Olgę o modlitwę. Zaczęłyśmy razem związywać tę demoniczną siłę, która właśnie sprawia, że tak bardzo przejmuję się tym problemem. Zaczęłyśmy wzywać imię Jezus, zaczęłyśmy ogłaszać wolność, zrywać z tym właśnie problemem. I wiecie, zaczął on pomału ode mnie odchodzić. Ja wcześniej, zanim poprosiłam moją córkę i zanim poprosiłam siostrę w Panu, również związywałam ten problem, również wzywałam imię Jezus nad sobą, również odcinałam się od tego problemu, zrzucałam to u stóp Jezusa, bo przecież wiem, że mamy wszystkie troski nasze przerzucić na Jezusa, On się nimi zajmie. I tak właśnie robiłam, ale niestety nie przynosiło to żadnego efektu. Dopiero wtedy, gdy poprosiłam innych o modlitwę, poczułam naprawdę ulgę, poczułam, że jestem wolna. Gdy sięgnęłam po Boże Słowo, zobaczyłam, przeczytałam o sytuacji bardzo podobnej do mojej. Posłuchajcie Ewangelii według świętego Marka, drugiego rozdziału, od jeden do dwunastu. Po paru dniach znów przyszedł do Kafarnaum. Dowiedziano się, że jest w domu. Wtedy zeszło się tyle ludzi, że nawet przed drzwiami brakowało miejsca. On natomiast głosił im słowo. I oto przyszli do niego ze sparaliżowanym, nieśli go czterej mężczyźni. A ponieważ tłum był tak wielki, że nie mogli się przedostać do Jezusa, zdjęli dach nad jego głową i przez otwór spuścili posłanie wraz z chorym. A Jezus, widząc ich wiarę, powiedział do sparaliżowanego: synu, przebaczone są ci grzechy. Było tam zaś kilku znawców prawa. Siedzieli oni i rozważali w myślach, dlaczego on tak mówi, to obraża Boga, bo kto poza nim samym może przebaczać grzechy? A Jezus natychmiast rozpoznał w głębi ducha, że takie wątpliwości budzą się w ich sercach i powiedział do nich: dlaczego hołubicie w sobie takie myśli? Co jest łatwiejsze? Powiedzieć sparaliżowanemu: przebaczam ci grzechy, czy polecić mu: wstań, złóż posłanie i zacznij chodzić? Przekonam was jednak, że Syn Człowieczy ma prawo przebaczać grzechy na ziemi. I tu powiedział do sparaliżowanego: wstań, złóż posłanie i idź do domu. Na te słowa chory wstał, złożył posłanie i na ich oczach wyszedł. Widząc to, wszyscy wpadli w zdumienie i zaczęli wielbić Boga, mówiąc: czegoś podobnego jeszcze nigdy nie widzieliśmy. Chory, sparaliżowany człowiek leżący na swoim łóżku Sam nigdy w życiu by sobie nie poradził. Miał pewien problem, w zasadzie nawet kilka problemów. Pierwszy to był taki, że był sparaliżowany, nie mógł opuścić swojego łóżka, nie mógł się w ogóle ruszać, nie mógł dostać się do Jezusa. W tej sytuacji mógł wołać do Jezusa nie wiadomo jak długo, ale łóżko nie przesunęłoby się ani o centymetr. Dalej znajdowałby się w tym samym miejscu, dalej byłby przykuty do łóżka, dalej by cierpiał i nie dostałby się do Jezusa. Potrzebował pomocy innych ludzi. Potrzebował aż czterech mężczyzn, którzy wzięli to łóżko i zanieśli go do Jezusa. Mało tego, znaleźli sposób, żeby do Jezusa się dostać, bo przecież nie było to takie proste. Drzwi tarasował tłum ludzi. Dlatego musieli wybić dziurę w dachu i przez ten dach spuścić tego chorego, sparaliżowanego człowieka do Jezusa. Ta historia jest naprawdę niezwykła i pokazuje nie tylko mnie, ale myślę, że może pokazać każdej z was sytuację właśnie, kiedy mamy problem. Kiedy mamy problem i myślimy ciągle o nim i wołamy do Jezusa w tym problemie, bardzo często nie widzimy żadnego efektu. Tak jak ja nie widziałam. Problem nadal pozostał, myśli krążyły ciągle wokół niego i ten problem mnie coraz bardziej niszczył i przykuł wręcz do, do łóżka któregoś dnia. Podobnie było z tym sparaliżowanym. Potrzebował pomocy, potrzebował kogoś, kto go zaniesie do Jezusa. I podobnie jest z nami. Wiecie, w takiej sytuacji nie potrzebujemy nikogo, kto będzie nam dawał jakieś cudowne, mądre rady i wskazywał drogę, znajdywał rozwiązania albo mówił, że on kiedyś miał identycznie i sobie świetnie poradził. Myślę, że potrzebujemy osoby, która po prostu przyprowadzi nas do Jezusa, która znajdzie sposób, żeby w tej trudnej sytuacji znaleźć się przy Jezusie, żebyśmy mogły swój problem zrzucić właśnie na Jezusa. Wiecie, mój problem nie został rozwiązany do tej pory, ale ja jestem od niego wolna. W przypadku tej osoby sparaliżowanej widzimy, jak zadziałał Jezus. W pierwszej kolejności Jezus odpuścił, przebaczył tej, temu człowiekowi grzechy. Jaki grzech mu, może e, nas paraliżować? Jaki grzech może powodować, że Jezus nas nie słyszy? Myślę, że takim najważniejszym grzechem jest to, że po prostu Jezusa nie widzimy, że po prostu przestaje On zajmować pierwsze miejsce w naszym życiu. A to pierwsze miejsce w naszym życiu zajmuje problem. I dlatego ten problem nie zostanie rozwiązany. Nie zostanie rozwiązany tak długo, dopóki Nie zostawimy problemu i nie przyjdziemy do Jezusa, dopóki znowu On nie będzie na pierwszym miejscu w naszym życiu. Wiecie, ja zobaczyłam to na przykładzie swojej własnej sytuacji. No bo, że właśnie ten mój problem zaczął mi przysłaniać Boga, że to On był tym czymś najważniejszym, wokół którego kręciły się moje myśli, wokół którego kręcił się mój sen. Owszem, modliłam się, ale ten problem całkowicie mi Jezusa przysłaniał. I wiecie, Jezus nie jest schematyczny, ale bardzo często tak jest, że najpierw przebacza nam grzechy, uwalnia nas od grzechów, a potem dopiero uzdrawia, uzdrawia nasze ciało. I bardzo często na początku jest tak, że właśnie wskazuje na siebie, woła nas do siebie, przychodzimy do Niego i zostajemy uzdrowieni. Wracam teraz do fragmentu, który przeczytałam na samym początku z Psalmu szesnastego, gdzie jest napisane: dlatego poweselało moje serce, radość przenika me wnętrze, więcej, ciało również odpocznie bezpiecznie. Zaczęłam się zastanawiać, dlaczego, jak, dlaczego poweselało moje serce? I odpowiedź znalazłam werset wcześniej, w tym samym psalmie, właśnie szesnastym, w wersecie ósmym jest napisane, już wam czytam. Pan jest u mnie zawsze na pierwszym miejscu. Z Nim u mej prawicy nie zachwieje się. Dlatego poweselało me serce. Słuchajcie, jeżeli Jezus nie będzie na pierwszym miejscu, nie będziemy czuły prawdziwej radości. Będzie to taka sama radość, jaką ma ten świat. Jeżeli Jezus nie będzie na pierwszym miejscu, nie będziemy mogły ani właściwie odpocząć, tak naprawdę szczerze, zupełnie, ani też pozbyć się naszego problemu, zrzucić go po prostu u stóp Jezusa i być wolnymi. Nie zadzieje się tak, dopóki Jezus nie będzie na pierwszym miejscu. Wiecie, teoria jest bardzo prosta i tak naprawdę my wiemy o tym, ale gdy pojawia się problem, gdy pojawia się sytuacja trudna, to nagle się okazuje, że Jezus przestaje być na pierwszym miejscu, że On jest gdzieś daleko, a to właśnie problem siada na tronie naszego serca i to nasze życie, nasze myśli krążą właśnie wokół tego problemu. Dlatego potrzebujemy i ludzi, potrzebujemy wtedy ludzi, którzy pokażą nam Jezusa, którzy na nowo przyprowadzą nas do Jezusa, przypomną nam, kim jest Jezus. Zapraszam was teraz do wspólnej modlitwy. Podziękujmy Jezusowi za to, że nas uwalnia od problemów, za to, że chce być na pierwszym miejscu po to, żeby dać nam prawdziwą radość. Panie Jezu, ja dziękuję Ci. Dziękuję Ci za to, że Ty otwierasz moje oczy. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty pokazałeś mi, co jest źródłem tego, że nie mogę czuć prawdziwej radości. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty mi przypominasz przez ludzi, przez Twoje słowo, że to Ty masz być na pierwszym miejscu w moim życiu, a wtedy będę odczuwała radość, wtedy będę, będę odczuwała wdzięczność, będę, wtedy będę mogła właściwie odpocząć, wtedy będę zdrowa i pełna sił i pełna optymizmu.
I wtedy problemy nie będą mnie przygniatać, choć one będą wokół i będą się piętrzyć, Panie, ale Ty dajesz prawdziwą wolność. Ja, Jezu, przepraszam Cię za to, że mój problem zasiadł na tronie mojego życia, ale dziękuję Ci za ludzi, których postawiłeś wokół mnie. Dziękuję Ci za Ducha Świętego, który przyszedł po to, żeby otworzyć mi oczy. Chwała Ci, Wszechmogący Święty Boże. Wywyższam Cię, błogosławię Cię, Panie.
Wiemy.
Uwielbiam Cię, bo Ty jesteś źródłem prawdziwej radości. Bądź wywyższony, bądź błogosławiony. Tylko Tobie cześć i chwała na wieki wieków. Amen. Kochane dziewczyny, błogosławię każdej z Was. Życzę Wam fajnego czasu w czasie długiego majowego weekendu. Niech Wam Bóg błogosławi. Pa, pa.